Do Zbrasławic na Opolszczyźnie przyjechali lekarze z Katowic. Co niedzielę goście z miasta odwiedzają wsie pozbawione dotychczas opieki lekarskiej. Przedmiotem ich troski są przede wszystkim najmłodsi mieszkańcy wsi. Płacz i strach nieuzasadniony, ale to przecież pierwsze badanie lekarskie w życiu. Piękna inicjatywa lekarzy i pracowników służby zdrowia, którzy poświęcają bezinteresownie niedzielny odpoczynek, przyczyni się do podniesienia zdrowotności wsi. Walka o zdrowie toczy się również w laboratoriach naukowych. W Państwowym Zakładzie Higieny w Warszawie przeprowadza się badania nad niedawno odkrytymi zarazkami grypy. Wirusy grypy wstrzykuje się do jaj i po zalepieniu otworów woskiem poddaje się 13-dniowej inkubacji. Badania mają na celu wykonanie jak najskuteczniejszej szczepionki. Próbne zastrzyki otrzymują koguty i białe myszy. Na razie badania są w stadium laboratoryjnym, ale już niedługo dzięki pracy uczonych grypa przestanie być groźną chorobą zakaźną.